Witam na moim kanale. Zapraszam Was na unboxing nowości zapowiedzianej przez Roco w katalogu na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jest to parowóz T Y dwa. Mój egzemplarz został przygotowany przez sklep D C C dwadzieścia cztery. W tym miejscu bardzo serdecznie pozdrawiam panią Paulę oraz pana Karola. W moim egzemplarzu jest zamontowany pomost oraz zmieniony układ zbiorników. Jeżeli interesują Was takie zmiany, to prośba, żeby skontaktować się ze sklepem. Linki macie w opisie filmu. Jedziemy dalej. Roco zapowiedziało nam nowe detale w tym modelu. Lampy wzorowane na polski model, drzwi dymnicy o płaskiej konstrukcji, syp pod drzwiami dymnicy, zawór bezpieczeństwa typu P K P, szczegółowe informacje dotyczące typu na tylnej ścianie tendra, wolno stojąca i osobna dźwignia zbiornika wody, zgarniacz z zaokrąglonymi płytami zgarniającymi, osuszacz powietrza z separatorem oleju. No to powinno być, tak jak Roco zapowiada, to tak powinno być na modelu. Zaraz wszystko sprawdzimy. I tutaj jeszcze czekam na te modele, na te wagony osobowe, które dopełnią tutaj ładny skład z lokomotywą T Y dwa. Ale to jeszcze muszę, jeszcze musimy na nie trochę poczekać. Ale będzie unboxing na moim kanale. Więc jedziemy z modelem. Przed Wami parowóz od Roco o numerze katalogowym siedemdziesiąt sto osiem T Y dwa, numer boczny sześćset dziewięćdziesiąt siedem P K P. Nie ukrywam, że parowozy to rzadkość w mojej kolekcji, ponieważ boję się wykładania i wkładania ich do pudełek, bo są bardzo delikatne, ale tutaj stwierdziłem, że fajnie będzie dołączyć go do swojej kolekcji. Dobra, makulatura, instrukcja, no, po niemiecku, po angielsku i po francusku. Szkoda, że nie po polsku. Tutaj jakiś update, o którym zapomnieli producenci, żeby sobie zamontować z części dodatkowych. Dobra, to na razie tak na szybko makulatura, potem przejrzę wszystkie, wszystkie dokumentacje, które są w modelu, ale teraz przejdźmy do, do tego, co jest w pudełku. Model zapakowany w gąbkę, dodatkowe plastikowe wytłoczki, folia pomagająca, żeby wyciągnąć go z pudełka, ale rzućmy okiem, co tu mamy w częściach dodatkowych. Bardzo szczelnie to wszystko zapakowane.
Staram się to tak wyciągnąć, żeby nic nie urwać. Jest. Dobra, widzę dwóch maszynistów, sprzęgi i jakieś dodatkowe węże. Dobra. No to tutaj te części sprawdzone są. Jedziemy dalej. No tutaj też coś nie mogę wyłowić tego. Dobra, dodatkowe tabliczki informacyjne. Polski orzełek. I co tam jeszcze? E, jakiś... Hmm. Może spoiler. <laughs> No, dodatkowy element. Sprawdzimy potem w instrukcji. Ok. No to przejdźmy do lokomotywy. Parowozu. Postaram go się delikatnie wyjąć. Parowóz jest dwuczłonowy. Tutaj parowóz i tender połączony ze sobą, więc będę bardzo uważał przy jego wyciąganiu, żeby nic nie uszkodzić. Jednak pod tym względem nowocześniejsze konstrukcje są bardziej tutaj bezpieczne, bo mniejsze obawy, że coś można urwać, ale parowóz jest bardzo ładny, więc trzeba się z nim delikatnie obchodzić. Próbuję tutaj za folię go wyciągnąć. Tender już puścił. Ok, mam parowóz na wierzchu. Co na razie pudełko idzie na bok. Teraz widzimy lepiej plastikową tutaj wytłoczkę, która jest umieszczona na modelu. Dodatkowo są gąbki zabezpieczające, żeby się nic nie przetarło, nie odcisnęło. Delikatnie udało mi się ściągnąć. Tutaj jeszcze gąbka na kominie, a tu gąbka między parowozem i tendrem, ale tu już muszę delikatnie tutaj wziąć w ręce model parowozu i udało się wyciągnąć.
I spróbuję jakoś go chwycić, żeby obejrzeć model. Tak jak widzicie, zbiorniki są umieszczone w innej pozycji niż na zdjęciach producenta, więc jeszcze raz bardzo dziękuję panu Karolowi za zrobienie zmian w moim modelu. I sobie obejrzyjmy go całego. Bardzo ładnie wykonana cała konstrukcja, ładne szczegóły, dużo elementów, naprawdę, o które bardzo się boję, że pourywam, ale gdyby ich nie było, to nie byłby tak ładny ten parowóz. Tutaj chyba te wszystkie żółte tabliczki to jest zapowiedź tych szczegółowych informacji dotyczących typu na tylnej ścianie tendra. Tu, tu do góry obok kabiny zawór bezpieczeństwa typu P K P z zapowiedzi, o, teraz go widać od góry, z zapowiedzi tych nowych detali. Wszystko tutaj ładnie wykonane. Nie idzie się napatrzeć na ten parowóz. Mm. Bardzo mi się podoba. Potem jeszcze zobaczymy, jak jeździ i, i przetestuję dla Was wszystkie funkcje dekodera dźwięku. Dobra, teraz spróbuję ją chwycić, żebyśmy obejrzeli drugą stronę. Ale to jest tutaj naprawdę... To nie to, co chwycenie Vectrona i przekładanie go sobie w ręku, tylko to już trzeba bardziej precyzyjnie się obchodzić z modelem. Dobra, druga strona wygląda trochę inaczej, ale wszystko jest tutaj na wysokim poziomie wykonane. Bardzo ładny, bardzo ładny model, naprawdę.
Wszystko na swoim miejscu. Ładnie to wszystko wygląda. Aż mi braknie słów. Dobra. Tutaj tender też ładnie wykonany. Całość lokomotywy naprawdę robi świetne wrażenie. Jeszcze rzućmy okiem na podwozie. Super. Jak jeździ tak samo jak wygląda, to naprawdę będzie bardzo fajnie. O, tutaj duża ilość smaru. Wszystko dopiero się rozłoży po kołach zębatych. Mm. I teraz, teraz jak to, jak model postawić na torach. Dobra. O. Normalnie jak suwnica. Z precyzją. Co do milimetra. Heh, to najbardziej jak obrotnica. Obrócony model. Dobrze. Postawiony na torach. Jeszcze potem sprawdzę przed testem funkcji dekodera, czy... A nie. Wydaje się, że dobrze się udało na czuja włożyć na tory. Jeszcze tutaj sprawdzę. Ok. No to teraz mały porządek. Tutaj z elementami i przejdziemy do makulatury. Dobra, dodatkowe plastiki i folia już ogarnięte. To patrzymy, co jeszcze jest w pudełku. Wyciągam gąbkę. Dobra, tu nie ma żadnych niespodzianek, prezentów. A tutaj mamy makulaturę. I jedziemy tu z listą elementów, które są zamontowane, z których składa się ten parowóz. Dużo tego, gruby ten cały tutaj schemat.
I przejrzyjmy sobie po kolei wszystko. Tak jak zawsze mówię, oby, oby nie trzeba było zaglądać do tej instrukcji. Wszystkie elementy, jeden po drugim. Dużo tego. Przerażająco dużo. Jedziemy dalej. O. No, nie wiem, czy bym... To już wolę sklejać modele samolotów. <laughs> Ale nie, nie, dobrze, że wszystko jest tutaj ponumerowane. Dodatkowo numery katalogowe. Zawsze przy, przy jakiejkolwiek awarii można tutaj sięgnąć i spróbować zamówić element. Dobra. No, przy nowocześniejszych lokomotywach to są dwie strony, a tutaj, tutaj już przejechaliśmy trzecią, a tu jeszcze czwarta. No, czwarta tu. Dobra, tu mamy dekoder, silnik. Ok. I piąta strona. No dobra. To już chyba będzie wszystko z tej części instrukcji. Dobra, to teraz to spróbuję złożyć tak jak było, żeby za bardzo nie odstawało, żeby nie prężyło gąbki. Ok. A tutaj mamy informację odnośnie użytego dekodera i spis funkcji dekodera, które za was, zaraz dla Was przetestuję po kolei każdą funkcję i zobaczymy, co tam Roco dla, dla nas przygotowało. Dobra. I jeszcze została instrukcja. Instrukcja do lokomotywy. Tutaj złożę pudełko, żeby nic się nie pogubiło. Dobra, gąbka na swoim miejscu, wytłoczka z gąbki.
A lokomotywa czeka na torach. Ale jeszcze... Dobra, części dodatkowe też odłożę, bo potem pogubię. A tego bym nie chciał. Dobra. No, pudełko może iść na bok za chwilę. I zobaczmy jeszcze instrukcję. Dziwne, że do polskiego modelu nie ma instrukcji w języku polskim. O, ale no cóż. Polski model bez polskiej instrukcji. To no musimy jakoś się z tym pogodzić. Dobra, tu dużo do czytania. Przejdźmy do obrazków. Dobra. Jeszcze francuski. A tu już po kolei schemat główny. Instrukcja, jak co rozłożyć. Tutaj montaż części dodatkowych oraz sprzęgu. Tutaj dekoder. Tutaj jak zamontować generator dymu. W miarę wszystko opisane. O, tutaj jeszcze, jeszcze jeden schemat tutaj kół. A tu reszta instrukcji w języku angielskim i niemieckim. Ok, to jest koniec makulatury, więc ja się wyciszam. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka, a jeżeli chcecie być na bieżąco z materiałami na moim kanale, zasubskrybujcie go. A teraz zapraszam Was na test funkcji dekodera.